Specjalne wydanie programu Imprezownia, Romek Wrzosek, witam serdecznie. Parafrazując słowa piosenki Stanisława Barei filmu Miś, siemanko, cześć i czołem, pytacie skąd się wzięliśmy, a wzięliśmy się prosto ze studia telewizji I B B S, przyjechaliśmy na Pola Mokotowskie, na plan teledysku Filipa Chajzera na Euro dwa tysiące szesnaście. Jak sobie z tym Filip poradził? Zobaczymy. Ponoć śpiewać każdy może, troszkę lepiej, troszkę gorzej. Zapraszam.
Nie zatrzyma nikt. Uwaga!
Raz, dwa, trzy, cztery. Prawa, lewa, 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 prawa, lewa. Dobrze.
Było dobrze? Tak? Bo ja nie patrzę, co się dzieje za mną. Jest okej? To, zrób, to zróbmy inaczej. Podbiegnijcie do mnie i Dobra?
Tak, i wszyscy razem zrobicie.
Kto będzie...
Zbierajcie się jak
Bo, bo, zobaczcie, ja zrobię taki ruch. Kto będzie najlepszy? I w tym momencie wyskakujecie, ja nie mogę. Lewandowski Mili, Piszczek czy Krychowiak, Zieliński, Kapustka, który strzeli gola? Błaszczykowski, Pazdan, Peszko czy Grosicki, Jodłowiec, Linetty, kto będzie najlepszy? Jodłowiec, Linetty, kto będzie najlepszy?
Dobra, spóźniliśmy się, kto będzie najlepszy.
Lewandowski, Mili, Piszczek czy Krychowiak, Zieliński, Kapustka, który strzeli gola? Błaszczykowski, Pazdan, Peszko czy Grosicki, Jodłowiec, Linetty, kto będzie najlepszy?
Jesteśmy na planie teledysku Filipa Chajzera na Euro dwa tysiące szesnaście. Filip, kilka pytań. Między innymi, skąd ten pomysł się zrodził, kto napisał tekst, kto napisał muzykę i dlaczego w ogóle klip? I dlaczego ty?
Ja miałem jedno marzenie zawsze w życiu. Chciałem mieć hit. Hit lata. Hit od Helu po Tatry. I to jest takie moje małe spełnienie tego marzenia. A tak ja jestem dziennikarzem i chciałbym zdradzić Państwu tajniki tego, jak powinien powstawać hit. Jak pisze się muzykę, jak pisze się tekst, żeby był szlagierem w końcu, jak robi się teledysk. To jest taki show biznes od kuchni, który ja sobie rozbieram na czynniki pierwsze. I jedna bardzo ważna uwaga. To nie jest tak, że jak nie umiesz śpiewać, to komputer zrobi to, dla, to za ciebie. Ja myślałem, że właśnie obnażę tę prawdę, że można być wokalistą, znaczy wokalistą, pseudowokalistą, który nie potrafi śpiewać, ale komputer robi to za ciebie. Nie da się. Wszedłem do studia, yy, rozpocząłem proces śpiewania, a potem posłuchałem tego i złapałem się za głowę i powiedziałem, nie, tak być nie może. No i wyszło na to, że ja tutaj bardziej jestem Frankiem Kimono, czyli ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz.
Taka melorecytacja, bo ze śpiewem niestety nie podołałem. Lewandowski, Milik, Piszczek czy Krychowiak, Zieliński, Kapustka, który strzeli gola. Dobrze. Dobre! Ekstra! Dobra, dron!
Dron.
Słuchajcie, mamy na maksa prosty refren. Chodźcie z nami, zaśpiewacie, a jutro tuż przed jedenastą zapraszamy do oglądania Dzień Dobry T V N. Kto ma ochotę, zapraszam do nas. Tak, ja jestem gotowy na to, że, że zbiorę bardzo gruby hejt. Tak, tak, tak. Czuję już to, że tak może być. Może właśnie przez to, jak wykonuję tę piosenkę. Ale tutaj naprawdę chodziło o to, żeby pokazać, jak się to robi, a nie konkretnie zrobić to wow.
A jak odniesie sukces, będzie plany jakieś na kolejny klip, kolejną piosenkę?
Jak odniesie sukces, to zrobię jak były premier. Yes, yes, yes!
Zanim się pożegnam, to przypomnę sobie na koniec jeszcze układ choreograficzny. Polska gra, Polska gra. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Nasz program, czyli imprezownia, dobiega końca. Byliśmy na planie teledysku Euro dwa tysiące szesnaście Filipa Chajzera. Robiliśmy z tego making offa. Niebawem zobaczycie, jak to wygląda. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia już za tydzień.
Musi być to dziś, już dziś. Kciuki ściśnięte, szaliki w dłoń.